Moi najdrożsi widzowie i słuchacze, bardzo miło powitać Was na naszym kolejnym spotkaniu magicznym. Dzisiaj porozmawiamy o 29. rytuale dla Matki Ziemi, który ma miejsce w poniedziałek 1 czerwca o godzinie 22 czasu polskiego. I tak jak zawsze, co miesiąc, niezależnie od Waszego miejsca pobytu, łączymy się myślami, łączymy się telepatycznie, aby wykonać pewne czynności, pewne zadania, by pomóc naszej Matce Ziemi w tym procesie regeneracji, odbudowy i uzdrowienia. Moi drodzy, od początku tego miesiąca zadaliście mi mnóstwo pytań na temat tego, czym zajmiemy się w czasie tego rytuału. I niestety ja do dzisiejszego dnia nie miałam odpowiedzi. Nie miałam wskazówki siły wyższej, czym powinniśmy się zająć. I gdy myślałam o tym rytuale, to nagle pojawiała się wszędzie dookoła taka cisza, taka głęboka cisza. I ponieważ rytuał zbliża się miarowymi krokami, to dzisiaj poprosiłam bardzo dokładnie, bardzo wyraźnie siły światła o wskazówkę. I moi drodzy, tę odpowiedź widzicie w tej chwili na ekranie. Pojawił się różowy smok, a nazwa na tej karcie to cisza, spokój. Czyli czym więc zajmiemy się w czasie naszego poniedziałkowego spotkania w pełnię księżyca? Zajmiemy się, moi drodzy, w tej części środkowej rytuału, bo jak wiecie, co miesiąc ta część początkowa i ta część końcowa jest taka sama, natomiast część środkowa zmienia się w zależności od tematu. W tej części środkowej zajmiemy się bardzo piękną medytacją, medytacją ciszy i spokoju. Dawno, dawno temu, kiedy odmierzano czas przy pomocy klepsydry, takiej, która zawiera piasek, to było to takie bardzo magiczne, dużo bardziej magiczne niż dzisiejsze zegary, ponieważ gdy ten piasek przesypywał się z tej jednej części do drugiej, to towarzyszyły temu niezwykłe energie. I gdy nagle się przesypał, to wystarczyło odwrócić klepsydrę, by to powtórzyć. I można było wówczas uzyskać takie odczucie, że ten czas nie jest stracony, że ten czas znów odwracamy i on znowu przepływa. I znowu, gdy dobiegnie końca, to zaczyna się jakiś nowy okres i nic nie tracimy.
W dzisiejszych czasach, gdzie dookoła nas jest takie szaleństwo, wszyscy gdzieś pędzą, wszyscy gdzieś się spieszą, każdy chce wykonać tysiące rzeczy w tym samym czasie, ciągle mamy odczucie, że ten czas nam ucieka, że my ten czas tracimy. I to odczucie, moi drodzy, pozbawia nas całego piękna. I nasze życie nabiera jakiegoś takiego dziwnego, sztucznego tempa i wewnętrznie czujemy się nieszczęśliwi. By pomóc jednak naszej Matce Ziemi, musimy również pomóc sobie. I aby pomóc sobie, to w tym rytuale skupimy się właśnie na tej ciszy. Jak tego dokonać? Moi drodzy, mam nadzieję, że mnie jeszcze słychać, ponieważ jak widzicie, żaby tutaj w moim stawie starają się mnie zakłócić, ale nie chciałabym, żeby nam to przeszkadzało, dlatego zamknę teraz drzwi, aby mogła wypełnić to pomieszczenie owa cisza. W części środkowej naszego rytuału, 29 rytuału dla Matki Ziemi, koncentrujemy się na takim ćwiczeniu. Wyobraźcie sobie, że stoicie na środku pustyni. Wszędzie dookoła was są ziarenka piasku. Tysiące, miliony ziarenek. Jesteście boso i ten piasek jest cieplutki, taki bardzo, bardzo przyjemny. I za wami dokładnie znajduje się różowy smok. Ten różowy smok tej miłości i spokoju. I w tej części koncentrujecie się na tym, aby odczuć spokój, spokój w waszym sercu, wewnątrz was. Aby przytulić się do tego waszego różowego smoka, odczuć wdzięczność i spokój. Ponieważ tam, gdzie mieszka spokój, tam mieszka również piękno i miłość i światło. Bo cały ten pośpiech, ta strata czasu, w cudzysłowiu, to jest domena demoniczna. To demony, te siły mroku starają się was poganiać, abyście nie mieli czasu na to, by dojrzeć piękno i miłość dookoła was. Bo zauważcie, że gdziekolwiek, gdy się spieszymy, to jesteśmy bardzo nerwowi i zapominamy nagle o tych wszystkich pięknych rzeczach dookoła nas.
A gdy usiądziemy na przykład w lesie, na łonie natury, gdy usiądziemy w naszym ogrodzie, czy chociażby przed jakimś naszym kwiatem doniczkowym i w spokoju wyłączymy wszystko, wszystkie urządzenia, wszystkie dźwięki i skupimy się na tym pięknie tej rośliny, tych roślin, to odczujemy wówczas taki spokój i odczujemy miłość. I w czasie naszego 29. rytuału dla Matki Ziemi chciałabym, abyście to odczucie tego spokoju, tej miłości wysłali dookoła was. Wysłali je do Matki Ziemi, wysłali je do innych ludzi, do innych istot, wszędzie, dookoła Ziemi. To może takie proste ćwiczenie wcale nie jest takie proste, bo wielu z was żyje w takim naprawdę bardzo napiętym momencie, ale to jest tylko kilka sekund, kilka sekund, aby zbudować w sobie tą oazę spokoju, tą oazę miłości i tą miłość i ten spokój wysłać. Bo w ten sposób możemy bardzo wiele zmienić na tej naszej ziemi. Te wasze myśli wysłane z miłością, one powiększą się i one wypełnią wszystko dookoła. I one pomogą innym ludziom, innym istotom zrozumieć, że pośpiech to negatywność, że pośpiech to jakiś wewnętrzny strach, jakiś wewnętrzny mrok, a spokój to źródło miłości. Bardzo dziękuję za Waszą uwagę, moi drodzy. Spotykamy się w poniedziałek o godzinie 22 czasu polskiego. Jeżeli ktoś z Was nie otrzyma wskazówek, ponieważ w tym miesiącu mam malutkie problemy, aby wysłać do Was listy ze wskazówkami, to wszystko odbywa się tak jak co miesiąc, tylko ta część środkowa jest inna. A jeżeli bierzesz udział po raz pierwszy, to najlepiej skupić się tylko i wyłącznie na tej części środkowej. I czekam oczywiście na Wasze sprawozdania, to co odczuwaliście, to co widzieliście w czasie naszego rytuału, aby uwiecznić to dla przyszłych pokoleń i aby to, co robimy, zostało zapisane nie tylko w księgach Akaszy, księgach Wszechświata, ale również w tych naszych ludzkich księgach i dokumentacji. Bardzo dziękuję za Waszą uwagę i zapraszam na nasze kolejne spotkania magiczne. Wasza Maria Bucardi. I pamiętajcie, moi drodzy, że gdy będziecie potrzebować tego spokoju, to wystarczy wrócić na pustynię i przeżyć to samo, co omówiłam tutaj dla Was.